Trenerze, czy System Challenge według Ciebie znalazłby zastosowanie w rozgrywkach PLS pierwszej ligi?
Ja w ogóle nie rozumiem, szczerze mówiąc, jak można teraz w erę tak rozwiniętych technologii, gdzie kurczę, naprawdę no, te kamerki kosztują już tak niedrogo, to oprogramowanie można no, zrobić, dostosować, może nie poziomem plus ligi, ale na pewno można zrobić chociaż minimum, żeby jakieś linie było widać, ustawić kamerę, bo to ułatwi, naprawdę ułatwi. Dużo, dużo moim zdaniem błędów sędziów i nie tylko w naszą stronę, i przeciwko, znaczy w stronę naszą, w stronę przeciwnika. Dużo pomyłek. Później to naprawdę robi bałagan na boisku i moim zdaniem to bardzo przeszkadza, szczególnie ostatnie nasze mecze pokazało z Nysą, z Katowicami, gdzie w telewizji, gdzie było też widać i na przykład, a sędzia podejmuje inną decyzję, bo jemu się wydawało. Tak, okej, ja nigdy, broń Boże, nie powiem, że sędzia gdzieś tam pomaga jakiemuś z zespołu. Nie, naprawdę, ja nie wierzę w to. Natomiast sędzia potrafi nie chcąc no, zmienić wynik na korzyść, czy nawet naszą. I wtedy są poszkodowani, tak? I wtedy zespół, który walczy, trenuje, zostawia kupę zdrowia i na treningach, i w meczu. No jak mamy się czuć? Nie wiem, czemu nie reagujemy, nie wiem, czemu sędziowie, którzy przyjeżdżają, sami nie chcą sobie pomocy. Nie wiem, czemu wszyscy jakby dalej akceptują te zasady gry i nie reagujemy na to, że można naprawdę nam to ułatwić wszystkim. Nie tylko nam, zawodnikom, trenerom, zespołom, sędziom przede wszystkim, bo oni później też dostają od nas i czasami dostają, bo nie zasłużyli. Okej, rozumiem to, ale są takie emocje, że gdzieś tam te nerwy już naprawdę puszczają, a potwierdzić nie możesz. Bo jakby był challenge, to byłoby wszystko jasne, tak jak w telewizji widać, jak ma Plus Liga, są jakieś sytuacje skomplikowane, są jakieś sytuacje gdzieś tam niejasne. Jest challenge i koniec. I wszyscy grają dalej i próbują robić swoje. Trzeba jakoś to zmienić.
Wracając do meczu, co zdecydowało według Ciebie o porażce dzisiaj BBTS-u?
No byliśmy słabsi. To jest prosta sprawa. Przegrywasz, to znaczy, że jesteś słabszy. Staraliśmy się, pierwszy set udało nam się wygrać, później straciliśmy kontrolę i niestety dopiero w czwartym secie gdzieś tam troszkę wróciliśmy do gry. No ale tego zabrakło. Jednak chłopaki z Augustowa okazali się lepsi i no i co prawda w walce, ale jednak dzisiaj oni byli lepsi.
Jakbyś wskazał jakiś pozytyw po dzisiejszym spotkaniu, to co by to było według Ciebie?
Ciężko powiedzieć teraz na gorąco, naprawdę bardzo duże emocje, jakby nie patrzyłem jeszcze na cyfry, nie skupiałem się na statystykach. Dużo rzeczy gdzieś tam mi pokazuje to, że, znaczy wizualnie przede wszystkim wiedziałem, że mamy problem w przyjęciu, nie możemy czasami utrzymać łatwych piłek. Bardziej mamy mniejszy problem z tymi trudnymi, gdzie zostawiamy w grze i później kończymy na tych wysokich piłkach w ataku. Natomiast te proste piłki gdzieś tam nie utrzymujemy, gdzieś tam robią nam naprawdę dużo, dużo krzywdy i no cierpimy na tym przyjęciu. Natomiast no, reszta elementów wiadomo, że to jest dalej, będziesz miał lepsze przyjęcie, to od razu będzie lepszy atak, no i tak dalej. To gdzieś tam masz lepszy atak, nakręcasz się, grasz w innych elementach. To wszystko się wiąże. Musimy ustabilizować to przyjęcie, bo inaczej ciężko będzie się grało.
Co z kapitanem?
No to jest w ogóle jakaś inne rzeczy, na które, no nie wiem, ciężko nawet o tym mówić. Nie mamy na to wpływu. Gramy w Nysie, jest zawodnik Szymek Janus w super formie, wchodzi na boisko, wygrywamy, dostaje kontuzję, wypada. Wchodzimy w drugim meczu w Katowicach, gramy dobrze, nasz kapitan robi świetną robotę, bardzo, bardzo dobre i pozytywne bloki, i czyste bloki, i wybloki, zespół się nakręca, dostaje w palucha złamanie, kontuzja. Nie wiem, czemu to u nas tak jest, ale naprawdę w dwóch trudnych meczach wypadł nam nasz kapitan, nasz najlepszy blokujący, który na pewno gdzieś by nam tam pomógł troszkę więcej w bloku, nie tylko w bloku, i w ataku oczywiście. No i dalej przegraliśmy też przez to, że możliwe gdzieś tam ta taka niestabilność u nas, tak? Niestabilność przede wszystkim w naszej grze. Wiadomo, nie mówię, że graliśmy super, ale gdzieś tam przegraliśmy, bo wypadł jeden czy drugi zawodnik. Nie, byliśmy słabsi, natomiast to też ma wpływ, bo jeżeli twój najlepszy kapitan, najlepszy zawodnik, który gdzieś tam na niego liczymy, wypada, no to wiadomo, że to też ma wpływ.
Jaka będzie przerwa jego?
No na razie miesiąc. Nie wiemy, jak to się dalej potoczy, bo na razie mamy informację, że miesiąc, a tam zobaczymy.
Na chwilę zostawiamy rozgrywki ligowe, ruszamy w środę na Puchar Polski. Co powiesz przed tym spotkaniem?
No chcemy grać. Wiem, że to Wiem, że może to nie jest takie podstawowe granie w Pucharze Polskim dla nas możliwe, ale chcemy grać, no bo dalej gdzieś tam nie możemy ustabilizować przede wszystkim tą naszą no, szóstkę, bo jednak mocno, mocno falujemy, nie mamy tak zawodników równych, którzy gdzieś tam by na przestrzeni dłuższego czasu trzymali równą formę. No i gdzieś tam nie mam też komfortu, powiedzmy, wybrać sobie tych lepszych zawodników, którzy by na przestrzeni jakiegoś dłuższego czasu zagrali i powiedzmy grali, tak? No niestety nie możemy grać całą dwunastką, czternastką. Musi być jednak ta szóstka, czy tam 7 tych zawodników, którzy gdzieś tam będą więcej na boisku, dłużej na boisku, gdzieś tam będą troszkę więcej spędzali czasu, a resztę będą pomagać. Natomiast na tą chwilę też, no, tak jak mówię, mocno gdzieś tam falujemy na każdej pozycji i no, oprócz może kilku zawodników, no to dalej mamy taką niepewność, jeżeli chodzi o ten skład podstawowy. No i te mecze, każdy następny mecz może dać troszkę więcej informacji, kto to ma być więcej na boisku i